Wchodzę. Stul pysk, chodź za mną. Warta jeden, paczka zabezpieczona. Idę do ciebie.
Przyjęłam.
Kartel, za nami!
Osłaniaj, sierżancie! Warta jeden, strzelają do nas. Trzech wrogów na południu.
Ewakuację.
Spotkamy się na moście.
Wchodzę. Stul pysk, chodź za mną. Warta jeden, paczka zabezpieczona. Idę do ciebie.
Przyjęłam.
Kartel, za nami!
Osłaniaj, sierżancie! Warta jeden, strzelają do nas. Trzech wrogów na południu.
Zrozumiałam, zbliżam się. Policja też jest w drodze. Będzie tu za trzy minuty.
Czysto.
Gaz, dawaj strzykawkę. Działaj, gaz. Podnieśmy go. Warta. Pora ruszać.
Przyjęłam w drodze.
Pakuj go.
Niezła robota.
Wzajemnie.
Musimy wiedzieć, gdzie wiozą Hasana i go przejąć.
Wybudzimy go i pogadamy.
Skąd pewność, że coś powie?
Potrafię być przekonująca. Pułkowniku Vargas.
Dyrektor Laswell. Myślałem, że jesteśmy na ty. Sprawa musi być poważna.
Otóż to, potrzebuję pomocy, Alejandro.
O co chodzi?
Kartel Las Almas przemyca przez granicę irańskiego terrorystę.
Laswell, terroryści nie przekraczają południowej granicy.
My to wiemy, oni to wiedzą i właśnie dlatego to zrobią. Musimy ich powstrzymać.
Kto jest moim celem?
Major Hasan Zajani.
Zrozumiałem. Kiedy?
Dziś w nocy. Podpięłam się do drona. Mam wszystko na widoku. Masz ruch w okolicy, Alejandro.
Migranci są w wodzie. Patrol graniczny w akcji.
Kartel używa migrantów do dywersji. Nawet teraz mogą szmuglować Hasana.
Przyjąłem. A gdzie jest F B I?
Będą za około godzinę. Teraz mamy tylko was.
Czekaj. Rodolfo! Migranci to tylko dywersja. Nasz cel się przemieszcza.
Prawdopodobnie przekroczyli rzekę w łodzi. Trzeba ją znaleźć.
Orale. Robi się warta.
Alejandro, Hasan nie może przekroczyć granicy.
Zrozumiano, bez odbioru.
Jak mu się uda, to w Stanach nie mamy żadnej władzy.
Sprawmy, by do tego nie doszło.
Patrz, pułkowniku, tam, na północy.
To ich łódź. Stań tu.
He, escucha. Kartel szybko przemieszcza Hasana.
Możemy ich złapać, nim przekroczą granicę.
Przyjąłem. Mur jest przed nami. Szykuj się.
Kartel Las Almas działa z Iranem. To ci nowość. A jak przekroczy granicę?
Zmiana taktyki. Słuchaj. Naliczyłem cztery cele. Widzę Hasana na murze.
Nos recogerán en flores y barajas.
Kurwa, przekroczył granicę. Nie możemy go zgubić. Musimy wkroczyć. Czysto!
Czysto.
Warta! Cel przekroczył granicę, jest w ruchu. Ścigamy go.
Pułkowniku, odradzałabym. Nie macie pozwolenia i pomocy w tym obszarze.
Wiem. Naciskaj F B I i skontaktuj się z miejscową policją. Bez odbioru. Widać cel?
Niestety. Uciekł.
Ruszajmy za nim. Szybko. Kartel pewnie ukryje go w dziupli gdzieś w mieście. Musimy ją namierzyć.
Przyjąłem.
Hasan ma tu dużo więcej przyjaciół niż my. Uważaj.
¿Quieres que te mate, gringo? Entonces retrocede.
Hasan poszedł tędy. Chodź.
Coś tam jest.
Kurwo jebcy.
Tędy.
Ej! Co ty wyprawiasz?
Siły specjalne, nie wychodź!
Wracaj do środka.
O chuj!
Podwórze czyste. Naprzód! Dom na rogu.
Tak, widzę.
Otwórz. Osłaniam cię. Ostrożnie, sierżancie.
Policja już tu jedzie!
Do drzwi. Wchodzimy ludziom do domów nieproszeni. Siły specjalne!
Siły specjalne!
Skurwy! Chcesz oberwać?
Rzuć, cofnij się, kurwa, już!
Wchodzimy ludziom do domów nieproszeni. Siły specjalne!
Siły specjalne!
Chcesz oberwać?
Rzuć broń!
Pierdol się! Wy...
Cofnij się, kurwa, już!
Dobra, nie strzelaj! Nie strzelaj!
Przez dom przechodzili faceci. Dokąd poszli? Rodolfo, idziemy.
Hasana tu nie ma. Musimy ruszać. Dalej tą aleją, sierżancie. Ruchy. Hasan szedł tędy. Za nim. Warta, jesteśmy na rogu Flores i Barajas. Cel kieruje się na zachód do dziupli.
Zrozumiano. Wysyłam do was miejscową policję.
Przyjąłem, bez odbioru.
Oigan! ¡Está por allá! ¡Oigan! ¡Los veo!
Patrole kartelu. Rozwalić ich! Czysto!
Czysto.
Patrz, poszli tędy. W porządku?
No nic, co z tobą?
Mogę ruszać. Idę aleją, sierżancie. Za mną. Tędy.
Być może Hasan został sam.
Nie na długo. Siły specjalne na ziemię!
Siły specjalne!
Co do chuja! Wypierdalać mnie z domu!
Nie skrzywdzę cię! Szukam bandyty! Szlak! Zostań z nimi!
Przechodził tędy facet. Gdzie jest?
Stać!
Jesenia!
Ręce do góry!
Ej, ej, kurwa, zostawcie ją!
Ani kroku! Gadaj!
Ach, kurwa. Warta, przyślijcie pogotowie. Cywil dostał. Rodolfo, idziemy.
Tak jest. Który dom to nasz cel?
Sprawdźmy ten piętrowy, niebieski.
Dlaczego?
Właśnie zgasła im fotokomórka. Miejscowa policja. Laswell się postarała.
Rzucić broń, już, kurwa!
Rób co mówi! Wyjaśnimy to potem.
Kurwa, rób co każę, albo cię zastrzelę! Zrozumiano? Chodź tu do mnie! Chcę widzieć twoje ręce nad głową!
Jestem pułkownik Alejandro Vargas, siły specjalne. Ścigamy terrorystę.
Gomez, czekaj. Ci goście są od niej. <laughs> Łatwo was pomylić ze zbirami kartelu. Gdzie wasz podejrzany?
Śledziliśmy go do tego domu. Rodolfo, vamos!
Vamos!
Atakujemy, gdy podejdą.
Kolejni Atakujemy, gdy podejdą.
Dobra, Sprawdź wnętrze, ja obstawiam wyjścia. Wchodź, ja osłaniam z zewnątrz.
Wchodzę.
Guillermo!
Wchodzę.
Guillermo, policja!
Idę na piętro. Uwaga na okna. Idę do ostatniego pokoju na piętrze. Mógł się tam schować.
Spalić wszystko.
Wiesz, kim ja jestem?
Terrorystą, pendejo.
Żołnierzem. I właśnie walczę. Nie. Niech płonie, jak płoną gorbrani.
Ej, widzę dym! Jak sytuacja? Rodolfo! Wchodzę!
Pułkowniku, nie! Nie przeżyję!
Rodolfo, gdzie jesteś?
Posłuchaj mnie, Hasan uciekł! Będą chcieli go przenosić.
Rudy!
Transportują coś przez Atlantyk. Jest statek z jakimś ładunkiem.
Wytrzymaj, bracie!
Hasan znowu jest pod ochroną kartelu w Las Almas. Meksykańskie siły specjalne potwierdziły, że Hasan chce przemycić coś sporego do U S A. Mogą to być kontenery z rakietami. Nie wiemy, ile ich jest i nie znamy celów.
Aby się tego dowiedzieć, musimy złapać Hasana i przetransportować go na przesłuchanie. Wyślemy Soapa i Ghosta ze wsparciem, żeby spotkali się z meksykańskimi siłami.
Nie możemy wszcząć w Meksyku wojny, generale.
Oczywiście, że nie. Wyślę do pomocy Philipa Gravesa i jego najemników, Kompanię Cieni. Ich zasady pozwolą nam ukrócić biurokrację i załatwić sprawę.
Zrozumiano, ser. Znajdźmy Hasana.
Alejandro!
Sierżancie McTavish!
Mów mi Soap!
Poruczniku! Laswell mówi o panu Ghost.
Tak właściwie to woliby mówić do niego...
Starczy, Ghost!
Witamy was w mieście dusz.
Nigdy nie byłem w Meksyku.
To nie Meksyk, tylko Las Almas.
Najemnicy Sheparda zapewnią nam wsparcie, ciężki sprzęt. Potrzebują miejsca.
Macie moją bazę.
Dobrze, to gdzie jest Hasan?
Mametę dziesięć kilometrów stąd. Wsiadajcie. Vamos, jedziemy! To mój pierwszy zastępca, starszy chorąży Rodolfo Parra.
Nie mówiłeś nic o Fantasmas.
Znacie hiszpański?
Nie.
Poznacie.
Biały wóz czterech z bronią.
Hej, tranquilo. Spokojnie. To tutaj norma. Broń na ulicach to sprawa dla policji.
A gdzie policja?
Cóż, Las Almas ma bardzo poważny problem. Mało kto pilnuje tu prawa, a ci, którzy chcą walczyć z korupcją, znikają.
Wojsko nie pomoże.
Wyszkoleni żołnierze często są werbowani przez narkos.
A was nie biorą?
Pochodzimy stąd. Jesteśmy Los Vaqueros, kowboje. To nasze miejsce. I oddamy za nie życie.
Dzieci broni balony. Coś nowego.
Narkos są bardzo hojni i kupują lojalność.
Nawet dzieci.
Przede wszystkim dzieci.
O co tu chodzi?
Narkomantas.
Całuny kartelu.
Wiadomości od El Sin Nombre. Groźby, znaki terytorialne. Na ulicach rządzi śmierć.
Kim jest Sin Nombre?
El Sin Nombre. Bezimienny. Przywódca kartelu Las Almas.
Gdzie się ukrywa?
Wszędzie. Nikt nie wie, kim on jest. Więc znalezienie go będzie wyzwaniem. Ale Los Vaqueros lubią wyzwania.
Z tą maską będziesz tu pasować, Ghost.
Oje, Kalmana. Kontrola to armia. Skręć w prawo, ominiemy ich.
Czemu?
Część żołnierzy siedzi w kieszeni El Sin Nombre. Tak jak mówiłem, on jest wszędzie. Kartel ukrywa Hasana w małej wiosce za rzeką. Oby nadal tam był.
Dowódcy drużyny, do mnie. Tak jest, przyjąłem. Strzelać bez rozkazu, kowboje.
Gdzie trzymają Hasana?
W białym piętrowym budynku, brzeg miasta. Uwaga ludzie, czekajcie. Trzy, dwa, jeden. Dalej, dalej! Czysto, ruchy!
Cywile.